Drodzy Państwo, postanowiliśmy tą konferencję <clears throat> zwołać tak chociażby na krótko, żeby podać, myślę, że te informacje, które na pewno zainteresują wszystkie środowiska sportowe we Włocławku. A chcielibyśmy tutaj też w sposób jednoznaczny się ustosunkować do pewnych też zarzutów wcześniejszych, że bardzo często mówiliśmy o wspieraniu sportu we Włocławku, w tym również sportu profesjonalnego, natomiast nic w tej kwestii się nie dzieje, więc chciałbym tutaj w sposób jednoznaczny też odpowiedzieć, że w poprzednim tygodniu zostały podpisane odpowiednie zarządzenia i zostały ogłoszone konkursy. Mówię tutaj o dwóch konkursach. Pierwszy z nich jest to konkurs związany z zadaniem tak zwanego finansowego rozwoju sportu, bo w tej chwili już nie ma pojęcia sportu kwalifikowanego, czyli tylko są zadania na rozwój sportu. I tutaj zgodnie z zapowiedziami wcześniejszymi przewidujemy do rozdysponowania 900 tysięcy złotych na rozwój sportu, czyli generalnie chcę powiedzieć, że ta dotacja będzie mogła być wykorzystana przez kluby, które mają status, można powiedzieć, klubów profesjonalnych czy też półprofesjonalnych. Natomiast drugie zarządzenie to jest zarządzenie związane z zadaniem publicznego w zakresie powierzenia i wspierania oraz upowszechnienia kultury fizycznej w 2015 roku przez organizacje pozarządowe i wszelkiego rodzaju podmioty prowadzące działalność pożytku publicznego. I w tym zakresie, drodzy Państwo, przewidujemy 720 tysięcy. Na ten cel został ogłoszony konkurs, z tym, że on jest rozbity na kilka grup. Pierwsza z nich to jest upowszechnianie kultury fizycznej przez wspieranie organizacji szkolenia sportowego dzieci i młodzieży itd., itd. To jest 520 tysięcy. Dalej, proszę Państwa, przepraszam bardzo, upowszechnianie kultury fizycznej poprzez wspieranie organizacji zawodów i imprez sportowych oraz sportowo-rekreacyjnych na terenie naszego miasta. To jest 70 tysięcy. Upowszechnianie kultury fizycznej poprzez wspieranie organizacji imprez popularyzujących turystykę kwalifikowaną. Tutaj mamy 10 tysięcy i są również, mogę powiedzieć, tak, dwa zadania takie dedykowane, związane z upowszechnianiem kultury fizycznej wśród dzieci i młodzieży poprzez powierzenie organizacji zawodów i udział w zawodach sportowych na szczeblu szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych, to jest 40 tysięcy. I wreszcie piąte zadanie, upowszechnianie kultury fizycznej poprzez wspieranie i organizację półmaratonu włocławskiego, to jest 15 tysięcy złotych. To wszystko czyni kwotę 720 tysięcy, które przeznaczamy na rozwój sportu powszechnego we Włocławku. Oczywiście jest to konsekwencja pewnych założeń budżetowych jeszcze z poprzedniego roku. My W następnym roku będziemy zupełnie inaczej to projektować i oczywiście będziemy starali się te dotacje, zarówno jedną, jak i drugą, konsekwentnie zwiększać. Jeśli chodzi, jeszcze jedna kwestia, jeśli chodzi o sprawy związane z tak zwanym sportem profesjonalnym, jak Państwo wiedzą, tutaj z tej pierwszej dotacji mogą skorzystać, można powiedzieć, dwa kluby włocławskie. Jest to Anwil Włocławek i oczywiście Włocławia. I w tej chwili w związku z tym, że to zarządzenie zostało ogłoszone, konkurs został ogłoszony, będziemy po prostu czekać na wnioski związane z pozyskaniem pieniędzy na ten cel i wtedy podejmiemy decyzję, jak te wnioski zostaną, jak te kluby zostaną dofinansowane. Oczywiście chciałbym tutaj też powiedzieć i chciałbym, żeby to wybrzmiało w taki sposób jednoznaczny. My wobec tych klubów, które zgłoszą się o dofinansowanie z budżetu miasta, będziemy zgłaszać bardzo konkretne oczekiwania. I mówię tutaj zarówno w stosunku do Anwilu Włocławek, jak i Włocławii. Jeśli chodzi o Anwil Włocławek, to oczywiście takim warunkiem minimum, które będziemy chcieli postawić obecnemu zarządowi klubu, to jest oczywiście osiągnięcie pułapu play-offu. Jak Państwo wiedzą, Anwil w tym roku boryka się z wieloma problemami, przede wszystkim organizacyjnymi, ale także i sportowymi. Ale mimo wszystko uważamy, że skoro Anwil będzie wspomagany z kasy miasta, w związku z tym uważamy, że powinniśmy zgłaszać bardzo konkretne oczekiwania co do wyników organizacyjnych i sportowych. I podobnie rzecz wygląda w przypadku Włocławii, która w tej chwili gra na poziomie trzecioligowym. Po kilku rozmowach z obecnym zarządem klubu, my oczywiście postawiliśmy takie oczekiwanie, że no będziemy chcieli, żeby ta trzecia liga we Włocławku została utrzymana, co oczywiście nie jest zadaniem łatwym, ale też nie niemożliwym, aczkolwiek dość mocno karkołomnym, ale myślę, że takie oczekiwania powinniśmy zgłaszać, skoro te kluby mają korzystać z pieniędzy publicznych. Jeśli załóżmy by się zdarzyło, że no te oczekiwania nie zostaną spełnione, wtedy oczywiście będziemy się zastanawiać, co dalej i też nie będziemy unikać pewnie trudnych decyzji organizacyjnych, być może i personalnych, ale myślę, że powinniśmy sobie w tym momencie, kiedy rzeczywiście rozmawiamy o tak ważnej sprawie dla funkcjonowania sportu we Włocławku, jak funkcjonowanie tych dwóch sztandarowych klubów, powinniśmy postawić sprawę jasno i zgłosić też oczekiwania wobec tych klubów i I też powiedzieć, co ewentualnie może się wydarzyć, gdyby te oczekiwania nie zostały spełnione. Tydzień temu z wnioskodawcami, jeśli chodzi o półmaraton włocławski, także w podobnym terminie, aczkolwiek też chcę w sposób jednoznaczny powiedzieć, że zamierzamy też propagować ideę biegania we Włocławku i to nie będzie tylko półmaraton. Z tego, co mi wiadomo, bo rozmawiałem z zainteresowanymi środowiskami, będą w tym roku zorganizowane 3 biegi o charakterze ulicznym i nie tylko. Z tego, co pamiętam, jeden z biegów będzie miał miejsce w maju, chyba na początku, później będzie bieg 15 sierpnia i wreszcie półmaraton bodajże w październiku, z tego, co się nie mylę. I tutaj oczywiście ta kwota została już zarezerwowana, jest dedykowana na półmaraton, ale również chcę powiedzieć, że tutaj wnioskodawcy też otrzymali dotację od Fundacji Anwil Włocławek i również sama firma Anwil też zgłosiła możliwość współfinansowania jeszcze tego trzeciego przedsięwzięcia, także w tym roku będziemy mieli we Włocławku 3 biegi o charakterze masowym. Myślę, że jest to zgodne z oczekiwaniami społecznymi i też pewną modą na bieganie, bo na pewno Państwo zauważyli, że taka moda w Polsce zafunkcjonowała, z czego się bardzo cieszę.